Wreszcie lato, słońce jest, ludzie na goło w rzece kąpią się i wszystko jest fantastyczne i nie wiem co, i czas na grillowanie. Ale że byłeś leniwym takim pitokiem, to kiedy otworzysz grill, to widzisz, że tam rosną, kurwa, nie wiem co. Kurwa, penicylina tutaj rośnie. To wtedy musisz zacząć i musisz to myć, dobrze myć, z wodą wypłukać, żeby to wszystko tutaj, te chemikalie w pizdu poszli. I na pełną pizdę włącz tu i niech to tutaj wyparuje i będzie dobrze. Masz czysty grill. No i od początka. Wreszcie jest lato, ludzie kąpią się nago i kurwa i no i tak dalej. I rób jedzenie. Tu mam kołnierza wieprzowego, gdzieś tam może 300-400 gramów. I to jest ta część tutaj, to jest gardło świni. Ukroj na duże kawałki, wpierdol tu i dodaj granulowane cebulę i granulowany czosnek. I trochę chili suszonego i ciemną soję. Ta ciemna soja to dużo więcej umami ma, dużo więcej soli ma i tak dalej. Dużo ma smaku, dlatego uspokój się, za dużo nie wpierdalaj i będzie dobrze. Wymieszaj tu i słuchaj, troszeczkę ciemnego cukru. Ja używam muskowadu, jeżeli nie masz muskowadu, używaj jaki chcesz, ale ten muskowado ma trochę smaku likryczy, troszeczkę taki interesujący smak. No możesz też zwykły cukier tam wpierdolić i tak będzie dobrze. I tu mam całego ananasa. Odkroj tę część tutaj i potem są różne metody, żeby wypierdolić ten miąższ, chyba nazywa się miąższ owoców, nie wiem, to ze środka, wiesz o co chodzi. Ja to taki krzyżyk kroję nożem i potem łyżeczką wiskroję to i dobrze. I wilej też ten sok i będzie fantastycznie. Uspokój się, nie rób za szybko albo za głęboko, bo wtedy dziura będzie przez całego i tego nie chcesz. Tylko żeby tutaj ze środka wypierdolić to wszystko i będziemy całego owoca używali. I teraz te mięso wpierdalamy do środka. Wcipkuj to, tak jak powiedziałem zeszłym razem, Można mówić wpierdolić, można mówić kutasować i tak dalej, ale ja mówię wcipkuj, żeby kurwa było trochę feminizmu też tutaj. Wcipkuj to do środka i masz. Teraz obierzemy tego ananasa. Niektórzy może by obrali najpierw, ale wtedy, kiedy wpierdalasz i wcipkujesz i to wszystko do środka, to może pęknąć. Jeżeli masz jeszcze skóry, to nie ma problemu, nie popsuje się, bardzo mocny jest. To dopiero teraz skroj, tak? I te czarne kropki, jeżeli są duże i głębokie, to do gęby ci wejdą, kiedy będziesz jadł i nie będzie dobre. Dlatego te najgłęboksze to skroj. Widzisz tutaj, albo możesz tak chirurgicznie wykroić, tak, albo tylko tak sobie kroj z góry na dole, tak, i masz. I potem, kiedy... No, oczywiście, jeżeli chcesz, to wszystkie możesz tutaj wykroić, ale kurwa nie będzie mięsa, już nie zostanie tutaj, co przecież będą dziury tylko. Tak starczy, będzie dobrze. I teraz boczek albo bacon, wędzony boczek. Załóż tutaj, podciągnij trochę tego boczka i załóż i trzyma się. Tak sobie trzyma się. Całą drogę do góry, tak. Albo gruby boczek, albo taki bacon nie bardzo gruby. To, co masz, możesz używać, ale żeby był wędzony i bardzo solony. Całą drogę do góry i tu na górę też. I masz taką pyłkę tutaj, kurwa mać, z mięsa i z ananasu. Fantastycznie to wyjdzie. I wpierdol takie patyki do grillowania, żeby to trzymało się, bo przecież wiesz, ten bacon to kiedy zacznie roztapiać się i to dojdzie i będzie krótszy, wtedy może zlecieć. Tak, dlatego dobrze tutaj wpierdol to, żeby trzymało się. I włączaj na pełną pizdę tego grilla tutaj, żeby rozgrzał się i potem na średnią pizdę, żeby tam trzymało gdzieś 200-250 stopni. I widzisz tutaj ciepło pośrednie będzie tutaj na lewej stronie i tam postawimy ananasa, żeby nie było bezpośrednie pod ananasem, żeby nie rozgrało, żebyś nie spalił wszystko, bo będziesz czarnego ananasa jadł.
Poczekaj, zobacz. Ojejku, jaka cudowna przyroda. O Boże, zwierzątko tutaj idzie chyba, żeby znaleźć kogoś do jebania. Nie wiadomo, czy to jest on, czy ona, ale fajnie. I nauczyłem się, że po polsku to zwierzątka nie umierają, oni zdychają.
To jest ciekawy szczegół polskiego języka. No dobra, no dalej robimy.
Teraz, że będziesz świeże owoce kroił i tak, i jadł, to umyj kurwa nóż, nie bądź paskudnym, takim niehigienicznym kutasem albo cipką, albo kurwa nie wiem co, tylko umyj dobrze i też tą deskę, albo umyj deskę, albo przewróć na drugą stronę i będzie dobrze. Czystą stronę do góry. Świeża bazylia do miski, trochę oleju sezamkowego, tu z ananasem. I tak jak powiedziałem ci przedtem, wszystki ananas tutaj jest w środku. Jeżeli nie chcesz te twarde kawałki, to wypierdol je, albo zjedz cztery, żeby goście dostali, ale ja kurwa jem wszystko. Wiesz, czasami zrobisz jej minetkę, nawet kiedy nie masz bardzo chęci, bo nie jesteś egoistą i wiesz, że czasami się daje trochę, czasami się dostaje trochę i wszyscy są zadowoleni. Tylko że nie rób rzeczy, których naprawdę nienawidzisz. Jeżeli nienawidzisz tych twardych części ananasa, to wyciągnij i wyrzuć. Trochę skórki z limonki, sok z połowy limonki, żeby trochę, ojejku, trochę soczyste było i trochę kwaśność tam w tym było. I widzisz tutaj zniżyłem trochę, żeby trzymało gdzieś 250 stopni. I nie zapomnij obrócić te mięso tego ananasa w kierunku ciepła, żeby naprawdę z tej strony, gdzie ciepło jest, żeby na okrągło zgrillowało to. I teraz gotujemy ryż. I ryż to tak ogólnie przecież nie jesz, kiedy grillujesz, ale ja pokażę, co można z ryżu zrobić. Wymyj ryż, aż woda jest całkiem bezbarwna, a nie taka jak mleko. Gdzieś 3-4 razy. I wlej zimną wodę. Nie będę ci mówił, ile wody, bo dużo już mówiłem w innych filmikach. Są linki tutaj i tam możesz zobaczyć jak i co. I wejdź do domu i tam ugotuj ten ryż, jeżeli nie masz takie miejsce na grillu do gotowania rzeczy. A jeżeli masz takie miejsce tutaj, żeby gotować, to ugotuj tutaj na pełną pizdę. Niech ta woda ugotuje się, potem na niską pizdę i niech to gotuje się mniej więcej 20 minut, aż cała ta woda wejdzie do ryżu i gotowy jest ryż. Teraz niech ono studzi się i weź taką formę japońską, jeżeli masz, a jeżeli nie masz, to możesz używać jaką formę chcesz. Możesz używać talerzyk jakiś głęboki i wepchnij ten ryż do środka całą drogę, żeby mocno to pakować.
I na grillu na średni ogień niech te piłki ryżowe dostaną takiej chrupiącą powierzchnię. I mięso jest gotowe. Zobacz, ojejku, jakie chrupiące i w środku jest słodkie i dobre. Usuń te patyki, żebyś nie popsuł dupy, kiedy będziesz srał. I załóż tego kapelusza i zobacz, jakie to fajne jest i jak to miło wygląda. I kiedy już jesteś gotowy z oglądaniem, to kurwa ukroj sobie grubego plastra tego i połóż tego chrupiącego ryżu, który w środku jest miękki, fajny. I połóż tam tą słodko-kwaśną sałatkę ananasową. To jest takie kurwa dobre, że będziesz siać własnego kutasa jako podziękowanie sobie, że jesteś takim dobrym kucharzem, kurwa, takie to jest dobre!
I słuchaj, ja przeklinam, YouTube mi demonetyzuje często, ale ja dalej przeklinam, nie ma znaczenia. Jeżeli chcesz, to oglądaj tutaj za darmo, nie ma znaczenia, ale jeżeli chcesz trochę mi dać pieniędzy, to idź na Patreon Food Emperor. A jeżeli nie chcesz dać nic, tylko chcesz kupić coś, to mam fantastyczne koszulki. Są koszulki na Teachers, na tej polskiej stronie, ładne są. Jeżeli chcesz inne bluzki, to są też na Spreadshirt, trochę inne, trochę droższe. To zależy, jeżeli jesteś chytrym kutasem albo skromną cipką. Ale no, jak chcesz. I pamiętaj, że zawsze na Facebooku jestem, jeżeli jesteś jakiś taki starszy, który lubi Facebook, a jeżeli nie lubisz Facebooku, to jestem na Instagramie. Jeżeli nie lubisz Instagramie, to mam tam konto na TikToku, ale nic tam nie robię. Nie wiem, co dokładnie tam robić. Jeżeli masz ideę, to powiedz. No i to jest to. Jedz, uspokój się, idź w pizdu i do zobaczenia za 2 tygodnie.